Nosel kręci w Radiu ZET.
Czas na kontrolę zeznania podatkowego Baśki z klatki B, czyli Barbary Kwarc.
Halo?
Witam po tej stronie Smarkata Małgorzata z Urzędu Skarbowego. Czy rozmawiam z podatniczką panią Kwarc Barbarą?
Jaką podatniczką? Tak, słucham.
No pani płaci podatki, więc jest pani podatniczką w świetle prawa.
Tak, słucham. O co chodzi?
Proszę pani, ulga przypada małżeńska, czyli pani plus pan, tak?
No.
I chciałabym teraz, aby pani udokumentowała pożycie małżeńskie z łaski swojej, ponieważ tego no nie mam, no po prostu adnotacji brak.
Ja w tej rzeczy jestem ciemna, nie wiem, o co chodzi.
Dobrze, czy pani ma małżonka?
Mam.
I pani z nim, i teraz urzędowo powiem, uprawia kopulację?
Codziennie, tak, po parę godzin.
No to proszę pani, przysługuje pani prawo do tego, żeby pani skorzystała z ulgi podatkowej.
A co to ma Urząd Skarbowy do seksu?
Bo z tego, co widzę, proszę pani, pani się z małżonkiem rozliczała i przysługiwała wam ulga. I my musimy wiedzieć, czy wy jesteście razem. Czy ktoś może to poświadczyć?
Może.
Na przykład osoba wiarygodności publicznej, czyli ksiądz, tak?
Nie. Nie, ksiądz nie będzie takie rzeczy świadczył, bo ksiądz to samo robi to, co ja.
A któż? Dobrze. Ja rozumiem, czyli proszę pani, w
Ja też rozumiem. Tylko pojąć nie mogę. No, w tym przypadku słucham panią.
tym przypadku inną osobą zaufania publicznego jest A. Strażak, B. Dzielnicowy, C. Policja, B. Straż Miejska, D. Straż Miejska. Kto?
Nikt z tych osób. Żaden.
Nie ma pani dobrych kontaktów z dzielnicowym, bo ja na przykład mam.
A na co mnie dzielnicowy?
No on poświadczy.
Dzielnicowy tylko... A po co mnie ma monitorować?
I już pani mówię, ale ja pani powiem, proszę pani, on wtedy zaświadczenie wystawia do Urzędu Skarbowego i pani może się z małżonkiem rozliczyć wspólnie.
Ja mu nie płacę za to. Nie, bajery Monachium to wie pani, nie ze mną.
Chwileczkę, proszę pani, bo się zdenerwuję.
Nie ze mną te numery, panie Brunner.
Proszę pani, bo się zdenerwuję, a wtedy będę inaczej z panią rozmawiała. I wtedy on wystawia zaświadczenie i do Urzędu Skarbowego może pani się wspólnie rozliczać z małżonkiem.
Niech się k***a w tym urzędzie skarbowym do roboty k***a wezmą i niech bata nie moczą.
W takim przypadku proszę przygotować mieszkanie na monitoring.
A po co?
No monitoringiem to załatwimy. Jeżeli osoba wiarygodności publicznej pani nie odpowiada, to monitoringiem.
Będę się myła, będę się kopulowała, to wszystko będzie na monitoringu.
To jest ostateczna ostateczność.
Ostateczność?
Ale my na to pieniędzy zbyt dużo nie mamy.
A jak ja się nie zgodzę?
To zapraszamy do nas do urzędu na wymieszkanie, proszę pani, tego, co pani współżyje z małżonkiem.
Weźcie się k***a w tym urzędzie do roboty i siema.
To jeżeli pani nie chce iść na współpracę, to niech się pani posłucha w Radiu ZET. Witam tu Kamil Nosel, Radio ZET, a po drugiej stronie Barbara Kwarc.
<laughs> Lubię takie jaja. <laughs> A, dobra, super.
Nosel kręci w Radiu ZET.